Pomieszczenie 182D. Znajduje się tutaj m.in. stanowisko przepływowe do badania podstawowej lub roboczej charakterystyki elementów nastawczych. Jest ono wyposażone w pompy przemysłowe, aktuatory, inteligentne przetworniki ciśnienia oraz w przepływomierze elektromagnetyczny i ultradźwiękowy. Nadzorowane jest z poziomu systemu komputerowego lub ze sterownika PAC. Drugie stanowisko znajdujące się w pracowni to stanowisko do płynnego sterowania wydajnością wentylatora. Sterowanie może odbywać się poprzez system komputerowy i przygotowaną aplikację, sterownik lub regulator. Stanowiska wykorzystywane są w dydaktyce, w przedmiotach związanych ze sterowaniem, automatyką przemysłową, metrologią czy programowaniem przemysłowym w oparciu o środowisko LabVIEW.
Nie widać wykresu.